Dzień dobry, panie Michale.
Musimy porozmawiać.
Mm, Dzień dobry, panie Michale.
Na przyszłość musimy porozmawiać.
Dzień dobry.
Dobrze.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień do...
Uścisnę ci dłoń.
Dzień dobry.
Dobrze, porozmawiajmy.
Dzień dobry, panie Michale. Dobrze, lecimy dalej. E, dzisiaj spotykamy się, żebym e, przekazała panu.
Nic nie rozumiem, totalnie.
<laughs> No to słuchaj, słuchaj, słuchaj.
Nie, jestem głuchy. Odsunąć się.
Chciałam przekazać panu jako.
Miałam problem i musiałam ci to wyjaśnić.
Tak, jako e, pana doktor.
Tak. Jako że ty.
Tak.
Tak.
<laughs>
<laughs> Poczekaj.
Że. Y, nie, że.
Zacznij.
Krótkie.
Malutki.
Że.
<laughs> Wiesz co? Nieprawda. Nieprawda.
Że nie udał się pana przeszczep dupy.
Okropnie cię to boli.